Witam Was serdecznie na kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Ziętek. I choć ciężko w to uwierzyć, tak patrząc na mnie, to jadę teraz na budowę, jadę pracować, jadę remontować. Ale przed chwilą nagrywałam film na mój pierwszy kanał tego makijażu, testu kosmetyków, więc dzisiaj będę bardzo elegancka na tej budowie. Więc też stwierdziłam, że to jest dobra stylizacja na to, żeby nakręcić wstęp do tego filmu i zaprosić Was do obejrzenia tego, jak można odnowić mosiężne elementy. Takie elementy widujemy często w drzwiach, na przykład właśnie są to jakieś klamki, szyldy, dodatki. I takie mosiężne elementy są... Piękne, są cudowne, one nie rdzewieją, ale z biegiem lat zmieniają swój kolor. Tak? Albo troszeczkę zielenieją, albo się taką patyną pokrywają, albo po prostu są brudne. I można je wyczyścić na kilka sposobów. I stwierdziłam, że skoro ja mam ogrom takich rzeczy, elementów do czyszczenia, to spróbuję Wam przekazać to, co wiem na ten temat. Mam stare szyldy, które wysłałam do czyszczenia. Do szkiełkowania, ale najpierw sprawdziłam inne metody czyszczenia, więc opowiem Wam o tych domowych, pokażę Wam taki tani sposób czyszczenia jednym produktem, specjalistycznym produktem do właśnie takich zadań, jak to wszystko wygląda. Pokażę Wam, jak wygląda wytrawienie kwasem, no i właśnie to szkiełkowanie. Dodatkowo, na koniec, będziecie mieć ASMR, zostawię Wam materiał z czyszczenia i dajcie mi znać, co o tym myślicie, bo no, czyszczę wszystkie elementy, jakie będą w tej kamienicy, w sensie w moim tym mieszkaniu, w tej kamienicy jest ich naprawdę dużo i wydaje mi się, że takie filmy się fajnie ogląda, ja uwielbiam osobiście bardzo mnie to kręci na przykład ostatnio sobie puściłam w tle, jak czyści się samochody, albo jak ktoś restauruje i dosłownie tylko słychać dźwięki maszyn, jak ktoś restauruje jakąś starą zabawkę, albo nie wiem, czyści kucyki pony stare. Bardzo mnie to ekscytuje, to jest fantastyczne, takie wciągające, więc może nie jestem w tym wszystkim sama i dzisiaj film będzie taki bardzo teoretyczny. Pomocny, techniczny, dodatkowo właśnie z ASMR na końcu i dajcie znać, proszę, co o tym myślicie, bo może takich filmów stworzę dla was więcej po prostu, dla czystej przyjemności z oglądania takich rzeczy. Jak się czyszczą? No nie wiem. Czekam na Wasze komentarze i zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. wyglądają szyldy drzwiowe, stare szyldy drzwiowe, mosiężne, które były przykręcone do drzwi przez ponad 100 lat i nikt nigdy nic z nimi nie robił. Jak możecie zobaczyć, no nie ma to już pięknego koloru mosiądzu. Jest pokryte jakimś osadem. Zmienił się kolor, jest sporo brudu, a przede wszystkim ma bardzo dużo takich dekorów, zakamarków, które Przypuszczam ciężko wyczyścić. Jest sporo takich domowych sposobów na czyszczenie mosiądzu i miedzi. Możemy stworzyć w domu taką pastę, na przykład z popiołu i z naturalnego kwasu, na przykład z kiszonych ogórków czy z kapusty, wymieszać, stworzyć taką gęstą papkę i za pomocą szmatki wcierać. Powierzchnię, następnie wszystko umyć po prostu wodą. Soda oczyszczona jest przyjacielem każdej perfekcyjnej pani domu. Można nią naprawdę wyczyścić bardzo dużo rzeczy w swoim domu, a dodatkowo kiedy wymieszamy ją z na przykład octem, tworzymy fajną pastę do czyszczenia właśnie takich elementów. Kolejny domowy sposób to po prostu kwasek cytrynowy lub sok z cytryny. Również można spróbować czyścić właśnie takie elementy. Takimi sposobami na pewno doczyścimy takie szyldy. Natomiast, czy zrobimy to dokładnie we wszystkich zakamarkach i czy przywrócimy ten blask, dawny blask takich szyldów i mosiężnych dodatków? No, szczerze wątpię. Wyczyścić się da, usunąć brud się da, ale aby wyglądały jak nowe. Trzeba tutaj zastosować kilka takich bardziej profesjonalnych środków. Chciałabym tutaj przetestować pewien produkt, który jest dosyć popularny, często używany przez osoby, które zajmują się starościami, żeby po prostu doczyścić takie elementy i je na przykład sprzedać. Więc przetestujemy. Jest też mnóstwo domowych sposobów na czyszczenie takich elementów, ale. Dzisiaj pasta, dzisiaj pasta, a później zawieram je do profesjonalnego czyszczenia. Mam tutaj pomocnika, więc będzie dobrze. Mam przygotowane szyldy: ściereczki, dwie ściereczki, jedna pod spodem. Pomocnik też tutaj już jest, czatuje. No i biała ścierka, która jest tutaj przefarbowana jakimiś innymi e, środkami czyszczącymi, bo oczyściłam wcześniej taką równie starą rzecz, ale. E, <słyski> Ogonek nie, nie posłuży mi do czyszczenia, on jest do kochania. Ale jest wszystko tutaj wyprane, więc świeżeczka jest czyściutka. Tutaj zobaczymy sobie, jak dużo brudu z tych szyldów udało mi się przenieść na ścierkę. A jakiego produktu użyję? Tego oto. Kupiłam go, ponieważ widziałam, że często gdzieś stał na targu staroci u sprzedawców, właśnie z takimi mosiężnymi elementami. Więc stwierdziłam, że nie jest to drogi produkt, jest łatwo dostępny i chciałabym go przetestować. Specjalny preparat mieć mosiąc. I słuchajcie, tutaj wystarczy nałożyć na zwilżoną ścierkę ten preparat pocierać normalnie czyszcząc tylko właśnie najlepiej wykonać to w rękawiczkach, następnie pozostawić na minutę, dwie, a później zmyć pod wodą ten preparat z tych mosiężnych elementów. Więc już nakładam tutaj na ściereczkę i zabieram się za czyszczenie. Produkt wygląda troszeczkę jak podkład do makijażu, ma taką konsystencję, więc dobrze. Nakładamy, nakładamy. I tutaj sobie na żywo, bez cień, zobaczymy jak szybko zabrudzenia schodzą. Do porównania nieczyszczony element, nieczyszczony szyld i ten, na którym jest specjalny kosmetyk. Pocieramy. Chcę, żeby wszędzie powchodził produkt oczyszczenia, we wszystkie zakamarki. Czy coś się tutaj brudzi. Tak, zobaczcie, widać. Widać, że ścierka zmienia kolor, więc sporo brudu już poschodziło. Dobrze, potrzebuję drugiej ręki, więc przez kilka minut będę pocierać szyld. Następnie zostawię ten preparat, jeszcze może troszeczkę dołożę na dwie minuty i zabiorę Was do umywalki. Zmyjemy sobie wszystko i porównamy z wytrawionym szyldem w kwasie, co będzie bardziej czyste. No i sprawdźmy to. Tutaj mamy szyld przed jakimkolwiek czyszczeniem. Tutaj po czyszczeniu preparatem specjalnym do czyszczenia właśnie takich elementów. No i muszę Wam powiedzieć tak: coś się wyczyściło, bo zdecydowanie ten szyld jest bardziej czysty. Troszeczkę poschodziło tego barwnika, ale zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Tu są jakieś odbarwienia. Tu są mimo wszystko zabrudzenia w tych szczelinkach, w tych wszystkich zdobieniach. Tutaj są jakieś resztki farby, więc tak czy siak trzeba by to jakoś wydłubać. Sam ten produkt wiadomo sobie nie poradzi z czymś takim, więc wygląda to w miarę ok. Ale teraz Wam pokażę, jak prezentuje się taki szyld, który został wytrawiony. Kwasem przez profesjonalistów. Oczywiście sama tego nie robiłam, nie znam się na tym i troszeczkę bym się pewnie bała robić coś takiego pierwszy raz, ponieważ do wytrawiania takich elementów używa się w różnych oczywiście stężeniach albo kwasu azotowego, albo kwasu siarkowego, albo solnego. Więc są to naprawdę już takie bardzo mocne kwasy. No i teraz uwaga. Jak się prezentuje taki szyld wytrawiony. Tak. No, myślę, że różnica jest przeogromna. Ten szyld wygląda jak nowy, niesamowicie się błyszczy, odbija światło, wręcz wygląda, jakby został kupiony dopiero co, wygląda przecudownie. Zobaczcie, jak wszystko jest wygładzone, jak się błyszczy. Jacie. No więc różnica jest ogromna, a teraz teraz czas na szkiełkowanie. Oddaję wszystkie swoje mosiężne elementy do szkiełkowania właśnie do profesjonalisty, który posiada taki sprzęt, dlatego oddam wszystkie szyldy, żeby zobaczyć jaka technika jest najlepsza, a później wszystkie Również poddam takiej technice, żeby jednak każdy wyglądał tak samo, żeby we wszystkich drzwiach te szyldy wyglądały identycznie. Więc proszę bardzo, jeszcze raz prezentacja tych trzech. A teraz szkiełkowanie. No i tak się prezentuje efekt po szkiełkowaniu, tutaj światło zrobiło mały psikus i szyld wygląda bardziej na srebrny niż mosiężny, ale zaraz Wam zrobię drugie ujęcie z kamery i zobaczycie jak prezentuje się ten kolor. Co do samego szkiełkowania, to ja zleciłam czyszczenie wszystkich moich mosiężnych elementów w firmie G-Breaks Starnowski Gór, tam Wam linka w opisie pod spodem. Co do ceny, to jest ona oczywiście zależna od tego co jest do czyszczenia, jakiej wielkości i w jakiej więc najlepiej jest zrobić zdjęcie, skontaktować się z firmą i poprosić o taką wycenę, bo naprawdę jest ona zależna od kilku czynników. Więc ciężko jest podać tutaj taką dokładną cenę. Ja też czyściłam ogrom rzeczy, które Wam pokażę w niedalekiej przyszłości. Mam nadzieję, że teraz wszystko fajnie widzicie i że pomogłam. No i proszę bardzo, ujęcie. Z kamery w świetle dziennym tutaj dokładnie widać kolor, jaki mają szyldy po czyszczeniu metodą szkiełkowania. Na tym ujęciu zaraz po szkiełkowaniu wyglądają, jakby były srebrne. Ten jeden szyld, właśnie po szkiełkowaniu, ale. No, było to nagrywane iPhone'em w świetle takim, że pod odpowiednim kątem padania światła po prostu dało to taki efekt. Natomiast tutaj już nie da się tego ukryć, nie da się zaprzeczyć. Wszystkie szyldy są mosiężne, wszystkie mają ten sam kolor, i to jest najpiękniejsze, bo ja byłam pewna, że z trzy szyldy są po prostu stalowe, są srebrne więc pomyślałam, że będę musiała pomalować po prostu jakoś, żeby dopasować w razie czego jeżeli będę potrzebowała więcej do, do wszystkich, no a tutaj jednak nie było takiej potrzeby no spójrzcie na to, to jest tak czyste tak piękne I właśnie ma taki lekki kolor Taki delikatny, bo tak mi się to podoba. Naprawdę jestem absolutnie zachwycona. Jak zobaczycie klamki do tych szyldów i wszystkie inne elementy, które będą mocowane na drzwi, i te drzwi, które będą pomalowane w przepięknym kolorze. Ja już to widzę. Ja po prostu już to widzę oczami wyobraźni i będzie pięknie. Będzie pięknie. Jestem niesamowicie ciekawa tego, czy Wam się to podoba. Czy tylko ja jestem taka, że lubię oglądać, jak coś jest doprowadzane do porządku, znowu jest czyszczone, wygląda jak nowe, ma drugie życie, czy tylko ja się tym tak cieszę i tak ekscytuję, czy jest nas więcej? Bo jeżeli jest nas więcej, to ja wam takiego kontentu mogę dostarczać. Bardzo chętnie. No, więc czekam na Wasze komentarze, tak jak już wspominałam na samym początku filmu, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, nowe osoby witam serdecznie i zachęcam do tego, aby zostali tutaj z nami, z całą społecznością, tych wszystkich freaków kochanych, którzy kochają rzeczy z drugiej ręki, restaurowanie, DIY, żlupeksy i w ogóle wszystko, wszystko i historii makijażu i ciekawostki historyczne, bo... Ten kanał się na tym opiera. Teraz skupiam się mocno na remoncie, więc bardzo mnie cieszy kręcenie tych filmów dla Was, przygotowywanie tych materiałów. Tylko potrzebuję od Was informacji, czy, czy Wam się to podoba, po prostu, czy mam robić ich więcej, bo nie wszystkie są łatwe w produkcji. Więc yy, witam Was, nowi członkowie tej społeczności. Zostańcie ze mną, kliknijcie przycisk subskrybuj yy, i będziemy mimo Was tutaj gościć. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce w następnym filmie pewnie będzie remontowy, więc warto obserwować, aby nie przegapić tego filmu. Zapraszam Was również na Instagrama. To już chyba koniec autoreklamy. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!